Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was na taki luźny vlog. Dzień na luzie. Właśnie wyruszyłyśmy z domu. Wyruszamy z domu w zasadzie. I mamy w planach pojechać do centrum handlowego, bo musimy kupić piłki do tenisa i musimy kupić, do Rossmanna musimy wejść, jakieś tam rzeczy kupić, pieluchy i tak dalej, i tak dalej. No i chcemy też pojechać na spacer, bo jest bardzo ładna pogoda. Ja ostatnio byłam mega chora. Najpierw były chore moje dzieci, najpierw była chora Wiki, potem była chora Natalka i teraz ja jestem chora. Także musiałam trochę się podratować jakimś tam apapem, takim sproszkowanym apapem. No i tak kompot z malin, syrop z cebuli, takie wiecie, domowe rzeczy. Nie wiem, czy znacie jeszcze jakieś domowe rzeczy, to możecie mi powiedzieć co i jak, bo chętnie przetestuję jakieś takie sposoby. Już w ostateczności się podratowałam i jestem z moim małym podróżnikiem. <laughs> Tutaj jedziemy na spacerek i pokażę wam też strój dnia. No, to nie będzie jakiś długi vlog, ale dawno mnie nie było i wiem, że też pisałyście mi wiele maili i komentarzy. Bardzo wam dziękuję za nie. Za to, że no tak mnie wspieracie. Strasznie mi się zrobiło miło i naprawdę mam straszną ochotę na spotkanie z wami. Ale powiem wam szczerze, że zawsze boję się, że nikt nie przyjdzie. <laughs> Tak sobie myślałam, będę stała sobie. <laughs> Ale tutaj ja tak się przyszłam spotkać. Ale no nie wiem, jak uważacie, czy chciałybyście i czy byście <laughs> przyszły na takie spotkanie. Bo no nie ukrywam, że trochę się tym stresuję i nikt nie przyjdzie i będzie taka lipa. Przyszłam sobie sama na spotkanie i pokażę wam właśnie ten strój dnia jeszcze i tak dalej. To zaraz. I idziemy do parku. Wyszliśmy z samochodu, przyjechałyśmy do parku, którego zresztą chciałam zawsze przyjechać. To jest taki park przy... Jestem na ulicy teraz Okrężnej i przy tej ulicy jest taki park. Ja nigdy tam nie byłam, ale zawsze jakoś miałam ochotę. To jest właśnie jakiś starszy pan przede mną <laughs> stoi, się pewnie dziwi, co ja robię. I idziemy wózkiem. No. I zaraz wam pokażę mój strój dnia. Nie wiem, co to za pan, ale powiem mu dzień dobry. Dzień dobry. No i słuchajcie, co ja dzisiaj mam na sobie. Nie wiem, może położę gdzieś później kamerę, ale mam na sobie szalik z Zary i spódniczkę z Zary i bluzkę z Zary, czyli można powiedzieć trochę Zara Total Look. Buty z Dressling.
Zaraz wam pokażę. Te buty kupiłam dawno temu. A, jeszcze kurtkę mam z Zary. Także zero total look dzisiaj. <laughs> Później wam pokażę się w pełnej krasie. No i zobaczymy, jak ten park będzie się sprawdzał. Myślałam, że dzisiaj jest zimniej, ale jest bardzo ciepło. Skoczył mi w ogóle pryszcz na czole. Ale poszłam do sauny i w sumie dlatego, bo za krótko byłam w tej saunie, ale muszę pójść jeszcze raz. Teraz chodzę 3 razy w tygodniu na siłownię, ćwiczę. Kupiłam sobie karnet na cały rok. Właśnie tak specjalnie. No i wiecie, wzięłam się za siebie ostro, chociaż jeszcze jem słodycze, bo nie mogę przestać. Kocham słodycze za bardzo. I chyba nigdy mi się to nie uda. Odkryłam zresztą takie przepyszne ciasteczka. <laughs> Takie pyszne dziewczyny w Almie są. Jak one się nazywają? Jakieś takie coś kruche. No wiem, 90% takich ciastek się nazywa kruche. Mam dwuczłonową nazwę, drugi raz to jest kruche. No jakieś takie, no nie wiem, muszę zobaczyć. To wam pokażę je. Pigeons are way too brave these days. They're everywhere. Jesteśmy w parku. No i wydaje mi się, że już chyba wiem, dlaczego tutaj nigdy nie ma ludzi. Bo nie jest tutaj do końca bezpiecznie. No ale dobra. Słuchajcie, ten obiecany strój dnia, bardzo interesujący. Gdzie tu wam postawić kamerkę? Może tutaj. Słuchajcie, na ławeczce. Widzicie mnie? O, chyba buty z wrestlinka. Tak oddalę. No, tyle widzieliście. <laughs> Widzieliście dużo z mojego stroju dnia. Ja tutaj zaraz może znajdę coś lepszego, żeby wam pokazać. No nie jest wcale... Znaczy jest wietrznie, jest ciepło, ale jest wietrznie. Ten park w ogóle... Park, skwerek. Znaczy park to jest park. Znajduje się koło ulicy Okrężnej i Powsińskiej. I tutaj jest rzeczka. Wydaje mi się, że to jest Wilanówka. Ale nie jestem pewna. Zaraz wam pokażę. O, kaczki są. Zobaczcie. Wydaje mi się, że to jest Wilanówka. Co tam jest? Nie wiem, co to za osiedle. Kaczki. I my, ja i mój mały brzdąc, kochany, wam pokażę.
Tutaj mamy outfit of the day. <laughs> Z H&M-u są te getry. Kurteczka jest z Zary. To jest z Gapa chyba. Nie wiem. Butki są chyba z Tesco, to jeszcze małej są. Reali. Bluzeczka taka z misiaczkiem. To jest taki komplecik do tego. I ten kocyk jest z Mothercarem. Z Mothercare. A ja dzisiaj mam na sobie Zara Total Look, tak jak wam mówiłam, zegarek Daniel Wellington. W ogóle na ten zegarek, słuchajcie, macie zniżkę na stronie. Znaczy nie na ten, tylko zegarek, w ogóle na wszystko na tej stronie do 15 października. I zachęcam was, no bo w sumie to jest dużo. To jest 15%, to wydaje mi się, że to jest dużo, jak na te rzeczy wszystkie. No i tam dla każdego jest coś fajnego, można wybrać. A te zegarki są naprawdę fajne. Oczywiście to zależy jaki model, no bo niektóry model jest bardziej popularny, niektóry mniej, ale bardzo fajny, w ogóle jest bardzo szybka wysyłka tego zegarka. Także no, mogę polecić z czystym sumieniem go. O, jest podstawka na strój dnia. <laughs> Zobaczcie, taka na przykład. Poświęcę kamerkę i postawię ją tutaj. O. I zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Więc tak, mam szalik z Zary, bluzkę z Zary, spódniczkę z Zary, mam tą kurtkę z Zary i rajstopy mam z jakiegoś bazaru chyba. Daniel Wellington, Ray-Ban, Apart, albo Kruk, kurczę, nie pamiętam już. I co jeszcze? I buty te z Wrestlinka. No i tyle, no i czuję, że dużo mówię <laughs> dzisiaj o makijażu. Mam tak, Estée Lauder Double Wear. Tutaj mam z Estée Lauder taki trójkę bronzer. Oczy mam, na oczach mam Estée Lauder tusz. Kredkę mam z Maybelline, taką militarny kolor, taki zielony. I trójkę Naked na oczach, dwa cienie. Mam taki żel do brwi na brwiach. Chociaż według niektórych moje brwi pozostawiają wiele do życzenia. No wiem, rzeczywiście nie mam do nich trochę serca, do tych brwi. Ale jak żyć, no? Muszę jakoś z tym żyć. I chyba kieruję się z powrotem do domu, bo tak trochę długo chodzę. O, tam pójdę. Chodzę bezwiednie i tylko gadam głupoty. Pa.
Hej, wróciłam z zakupów. Moja córeczka śpi, także to jest czas dla mnie. Więc ja teraz zjem sobie sałatkę, którą sobie kupiłam. Zastanawiam się, co do takiego różowego tam leży, to konik pony. No i rozpakuję zakupy i po prostu odetchnę chwilę, bo jak ona śpi, to staram się korzystać z tego, żeby zrelaksować się trochę. Kupiłam wanisz, był... Nie, on nie był w promocji, sorry, ale pianka była w promocji do golenia, na plaża. Chusteczki były w promocji. Pieluchy kupiłam jak zwykle. Taki papier do pupy dla córeczki mojej starszej. Piłki kupiłam Wilsona. Jeżeli ktoś gra w tenisa, to piłki Wilsona są najlepsze. Generalnie rakieta, ja też mam rakietę. Head albo Wilson, super są. No i tyle. Pożegnam się już z wami, bo też nie chcę, żeby było takie nudne i się rozgadywać nie wiadomo jak. <laughs> Buziaki, trzymajcie się i do zobaczenia. Do następnego, papa.